Z tej s- no w ogóle, cześć. Z tej strony ja, czyli no taki kanał, gdzie będziemy głównie nagrywali o Brawl Starsie. To jest moje ósme konto, stworzyłam je specjalnie do nagrywania na YouTube. I teraz tak, tu wbijam czterdzieści dwa pucharki jeszcze dzisiaj. Koronawirus się nazwałam z tego, że teraz jest epidemia, ale spokojnie, nie bójcie się, nie siejcie paniki. I po pierwsze, pierwszym utrudnieniem będzie na nas to, że pierw sobie zmienimy potem, na przykład będziemy mieli jakieś mm, challenge z językami. Będziecie musieli mi wybrać jakiś język z tego i go wybrać. To będzie jeden, dwa i tak po kolei, tak w rządku będziemy liczyli. I jaki to będzie. I tu będą się pojawiały openingi i w ogóle. Chcę po- przypomnieć, że na swoim głównym koncie mam cztery tysiące. I tu macie moje I D, żeby dołączyć do moich znajomych. Bo jak widzicie, nie mam żadnych. Tu są jacyś, ale nie znam ich, więc nie chcę ich. I szukam jakiegoś klubu, bo jak widzicie, nie jestem w żadnym klubie i w ogóle. I ja sobie myślę, że zagramy sobie jedną giereczkę i tak, przepraszam, że się tak jąkam, ale po prostu tak